Bardzo z dużym się spotkał oglądalnością pytania do pisowców, więc kontynuujemy. Kto głosował przeciwko ustawie VAT-owskiej w 2015 roku? PiS czy Platforma? Oczywiście PiS. Hamował karuzelę VAT-owskie. Drugie pytanie, Amber Gold, afera Platformy czy PiSu? No oczywiście, że PiSu. Faceta wypuściło pisowskie CBA i dostał gdzie kasę? Kredyt w Gdańsku u Skoków Stefczyka i go później Rydzyk promował. Cały Amber Gold. Musimy mieli jakieś pytania. Kolejne pytanie. Praktycznie, no co tam chcecie dawać? Na przykład, ile Polska, kiedy wojska NATO w Polsce były? Od 2013 roku. Komorowski to załatwił. 2 lata byli Amerykanie stacjonarnie w Polsce. A nie, że <laughs> PiS to zrobił. Kto wybudował stadiony na Euro 2012? Bo też słyszałem, że podobno PiS wybudował, mimo że nie rządził. Tusk oczywiście wybudował. Kto wybudował autostrady w Polsce? Oczywiście Platforma. PiS zero autostrad wybudowało. Nawet nie potrafił dokończyć projektów Platformy przez 8 lat. Podobno jakaś hossa była zapisu. Hossa była światowa, Rumunia miała 10% PKB, a Polacy ile mieli? 5%. <laughs> Czyli jechali na wstecz przez autostradę, a się chwalili jako sukcesem, a to po prostu była hossa gospodarcza. Inflacja kiedy w Polsce wybuchła? Przed wojną w Rosji czy po? Czy przed? No przed oczywiście wybuchła. Z kim PiS jest w Unii Europejskiej? Z proputinowcami czy z proeuropejczykami? Oczywiście, że z proputinowcami. Chodzi o to, żeby po prostu Unia Europejska się rozpadła, by Putin mógł rozgrywać poszczególne kraje. Słuchajcie, no takie rzucacie mi pytania, stawiajcie komentarze, bo praktycznie wszystko, co PiS robi, to jest jedno wielkie zło. Kto uwolnił pedofila? Duda czy Tusk? Duda oczywiście łaskawił pedofila. Komisja teraz śledcza do spraw pedofilii okazała się komisją do spraw mobbingowej. Sami wariaci mobbingowi tam siedzą. Kto powiedział, że ciemny lot tu kupi? Kurski czy Tusk? Oczywiście, że Kurski. Ile zysk Orlenu od czego zależy? Od przebojowości czy od tego, ile kasy nam z kieszeni wyjmą na stacjach benzynowych? Tyle, ile nam kasy ze stacjach benzynowych wyjmą, więc dochód Orlenu to jest strata dla Polski, dla Polaka. Kto wyprzedał majątek narodowy? Oczywiście, że PiS. Kto wyciął wszystkie polskie drzewa? Oczywiście, że PiS, dokładnie Solidarna Polska, czy tam Solidarna Rosja dokładnie. Kto wprowadził sędziów na telefon? Oczywiście, że PiS, ustawę kagańcową, tak zwaną ustawę na telefon. Sędziowie podobno są wybierani na całym gdzieś tam w Europie przez polityków. Nieprawda, zawsze są przez sędziów Politycy tylko i wyłącznie zatwierdzają. Plus dwa, jest zawsze tam inna kultura polityczna polegająca na tym, że po prostu, nie wiem, rolnikowi nie daje się jechać Ferrari, a tym, co jedzie Ferrari, nie jedzie, nie wiem, polać ora, tak? Na przykład, no. Nie wiem, czy to PiSowiec zrozumie tą analogię, ale może być zbyt skomplikowana. No dawajcie, dawajcie, co tam jeszcze ten PiS? No tego jest tak dużo, że to głowa mała. Ile Obajtek ukradł? Ile PiS ukradł pieniędzy? 600 miliardów, a Platforma ile wyliczyli? 200 milionów. 600 miliardów do 200 milionów. No, jest różnica, jest. 2 miliardy w Ostrołęce, 3 razy budowano lotnisko w Radomiu. CPK, czyli Centralna Przepompownia Kasy. Morawiecki, nie wiem, czy wiecie, jest Żydem. Kaczyński jest Żydem. Tacy z nich katolicy. Co tam dalej mamy? Pegasus, a tu już wiecie, że istniał, tak? Bo jeszcze niektórzy uważają, że nie istniał. Kaczyński też nie ma żony, kochani, sobie się tam nie mówili, ani rodziny. Czy Jarek dzwonił do Lecha? Oczywiście, że dzwonił do Lecha, żeby lądował, bo chciał zrobić, żeby Putinowi laskę zrobił. W maju gdzie miał być Kaczyński? Miał wojska rosyjskie witać w Moskwie, które Gruzję atakowały. No, Lech Kaczyński, to Jarek nagrał. W TVP macie to non-stop na żywo pokazywane cały czas, więc no słuchajcie, no nie wiem, no wszystko, co zrobił PiS, jest antypolskie. Dawajcie pytania, ja wam odpowiem szczegółowo z ustawami i ze szczegółami, żebyście później nie mówili, że to jest nieprawda. No dziękuję.